Dzisiaj na kanale coś nowego. Betonowa ściana wspinaczkowa o wysokości stu sześćdziesięciu pięciu metrów. Nie skała, nie granit, nie tatrzańska płyta z porostami czy lodem. Tym razem pionowa ściana zbudowana przez człowieka, techniczny cud i wspinaczkowy absurd w jednym. Tama LUZZONE, Szwajcaria, największa sztuczna ściana wspinaczkowa na świecie. Przyjechaliśmy tu wieczorem prosto ze wspinaczki na Guferstocku. Robiliśmy jakąś krótką drogę sześć A trzy wyciągową. Widok tej bestii od razu uruchomił w nas mental dziecka, które właśnie dostało wymarzony bilet do parku rozrywki. Tama LUZZONE, monumentalny blok betonu wciśnięty w górski amfiteatr. Urban wspinanie w skali, której nie ogarnia logika. Co się stało? Opowiedz trochę o tym.
Wystarczy spojrzeć. Co tu się dzieje?
Zanim dotrzesz pod ścianę, musisz zaliczyć obowiązkowy side quest, podjazd do sąsiedniej miejscowości, odbiór klucza po uprzednio opłaconej rezerwacji wspinania i szybki podpis na formularzu, który w wolnym tłumaczeniu brzmi: jeśli coś się wydarzy, to miej pretensje tylko do siebie. Ten klucz daje dostęp do drabiny prowadzącej na stanowisko startowe, bo tu nie ma klasycznego podejścia do pierwszego ringa. Tu jest level pierwszy, aktywuj most zwodzony. Podchodzę pod ścianę pierwszy, głównie po to, żeby mieć chwilę i poudawać, że wszystko gra i zaraz nie będę miał skurczu rzeczywistości. Beton wygląda jak scenografia z Matrixa, moja głowa rzuca wewnętrznego suchara. Eee, stary, to jest moment, kiedy możesz jeszcze iść do auta po kask i nie wrócić. Ale nie, przychodzi Przemek, zawiązujemy buty, klik, klik, lina, napięta. Game on, lecimy.
Jak tam, Krzysztofie?
Pozytywnie.
U mnie to samo. To nie jest wysoko, sto sześćdziesiąt pięć metrów. Damy radę. Lecisz. Po drabince, do góry, na samą górę.
Jedziesz? Ja, jak widzieliście, poszedłem po drabinie jak rasowy monter anten satelitarnych. A Przemek, cwaniaczek, wciągnął się po linie, żeby nie musieć potem wracać na dół i odstawiać drabinę jak przykładny obywatel. W sumie sprytne. Ustawieni już elegancko na pierwszym stanowisku, rzucamy sobie porozumiewawcze spojrzenia i pada hasło czas start. Albo raczej sprawdzam, czy damy radę. Temu betonowemu kolosowi, co z góry wygląda na przyjaźnie pochylonego, ale wiadomo, przewiecha zrobi jeszcze swoje. Pierwszy wyciąg pięć B przypada Przemkowi, trochę niby na rozgrzewkę, ale znamy te rozgrzewki. Przemek rusza do góry z miną pokerzysty, który właśnie dostał dwie damy. Jeszcze nie wie, czy wygra, ale grać trzeba. I jak pierwsze wrażenia?
Czuć trudność. Nie no, na razie no to połóg jest. Się idzie. Kurwa, daleko to. Auto!
Ja sekuruję! Przemek dochodzi do stanu, autuje się spokojnie i wybiera linę z rutynową precyzją. Gdy słyszę znajome możesz iść, asekuruję, wkładam palce do magnezji, jakby to był pył z mistycznej góry. Odautowuję się i rzucam krótkie Wchodzę w beton, obcy, surowy, ale hipnotyzujący.
Idę!
Każdy ruch traktuję z należytą czcią, mając w głowie długość trzydziestopięciometrowego wyciągu i fakt, że kolejny trudniejszy będę prowadził już ja. Trzeba po prostu oszczędzać siły. Tama przyciąga, przynajmniej na dole. Wyżej w przewieszce zacznie odpychać.
Co? Yeah!
Dawaj do klamy. I co? Odpnij się.
Dochodzę do stanu, szybkie auto, eksy pozbierane z drog, więc do przekazania wiele nie ma. Krótka pauza na złapanie tchu, spojrzenie w górę i ruszam na prowadzenie drugiego wyciągu wycenionego za pięć C.
I co? Easy na razie.
Kurwa, się zapocimy.
Co?
Zapocimy się.
Co ty? Widowni jeszcze nie mamy, także...
Okej, mogę iść?
Dobra, lecisz?
Pokaż kliknięcie. Dobra, nagrywa się? No.
Lecimy.
Te wyciągi to testy wytrzymałości, nie siły czy techniki. Tu liczy się ekonomia ruchu i odporność psychiczna na przestrzeń. Chwyty są jak z maszyny, podobne, ale układają się w dość nielogiczne sekwencje. Czasem klama, czasem płytkie nic.
Wyciąg drugi poprowadzony, auto zrobione, pora na zmianę.
Okej, mam auto!
Przemek rusza na drugiego, a ja chwilę później znów oddaję prowadzenie. Trzeci wyciąg za sześć A to już inna rozmowa. Lekka przewieszka i trawers w lewo wprowadzają nową geometrię w ten betonowy świat. Znamy już ten rytuał. Mam auto, wybieram linę, Przemek wchodzi na platformę asekurowany przeze mnie i przygotowuje się do prowadzenia.
Odszpejam się.
Jeszcze kilka gestów, sprawdzenie uprzęży, rzut oka w górę i rusza. A ja skupiony śledzę każdy jego ruch. Tama ani myśli odpuścić trudności, teraz wręcz zmienia język, którym je komunikuje, jeszcze mocniej wytężając nasze mięśnie w ciągłym napięciu lekkiego przewieszenia.
Pod koniec się dłuży. To fakt.
Przemek sprawnie pokonuje wyciąg, pewnie, bez zbędnych pauz. Wybrana lina się napina, więc łapy do magnezji, odautowanie i podylam na drugiego. Beton nie odpuszcza, ale asekuracja z góry daje przestrzeń na precyzję. Wchodzę w rytm. Krok, chwyt, oddech. Przynajmniej tak mi się wydawało na początku tego wyciągu.
Daj mi blok.
Daj mi blok. Pierwsza oznaka zmęczenia. Nie tylko fizycznego, ale gdzieś głębiej w głowie. Motywacja lekko siada, jakby tama zaczęła szeptać, że już wystarczy. Gdy docieram na stanowisko, ten moment wahania zaczyna mi mącić w głowie bardziej niż się spodziewałem.
Ja pierdolę. To możesz przygotować. Zajebiście. Nie chcesz tego iść? Zrobię to. Jak nie uważasz, zrobię to.
Ja pierdolę. Kurwa, czekaj. Gdy doszedłem do stanowiska, Przemek z dobrych chęci zadaje pytanie: chcesz prowadzić czwarty, tak jak planowaliśmy? Ale w tym momencie byłem już wypompowany. Zmęczenie nie tylko w rękach, ale i w głowie. Motywacja siadła całkowicie, a strach, że nie pokonam wytrzymałościowo wyciągu, zrobił resztę. Oddałem prowadzenie bez większego namysłu, z ulgą, ale też poczuciem rezygnacji.
Z innej perspektywy patrząc, wystarczyło piętnaście, może dwadzieścia minut przerwy, chwila oddechu, dwa głębsze wdechy i pewnie bym poprowadził. Ale wtedy czułem presję, że mogę nie dać rady, że opóźnię nasz rytm, że będę kulą u nogi. I tak mój wyciąg przeszedł w jego ręce. Żałuję nie ruchu, nie decyzji technicznej. Żałuję, że oddałem walkę zanim się zaczęła, bo przecież mogłem spróbować i najwyżej powisieć trochę na bloku. Czwarty wyciąg poszedł mi zaskakująco lekko, znacznie lżej niż trzeci. Gdy tylko zdjąłem ostatnią wpinkę, poczułem ukłucie żalu, że to nie ja go poprowadziłem. Ale teraz trzeba było zagryźć zęby, wrzucić dumę do kieszeni i cieszyć się faktem, że przed nami już tylko jeden wyciąg. Ta tama to był projekt Przemka, jego pomysł, jego wizja. Nie mogłem odebrać mu przyjemności zamknięcia całości mocną finałową sceną. Nawet jeśli czułem, że wróciła mi energia, to było jego zakończenie. Więc znów rusza na prowadzeniu i zaczyna ostatnie zmaganie z betonowym kolosem. Będziemy jeść pizzkę w tej restauracji? Będziemy jeść pizzkę w restauracji na tamie?
Cześć. Uuu. O. Nie rób wiochy. Przypnij się.
Usłyszeć jego krzyk radości, ten surowy, nieskrępowany dźwięk szczęścia, to było jak strzał serotoniny w duszę. Znowu zrobił to, co sobie założył. Krok po kroku, wyżej, pewniej, aż sięgnął następnego marzenia. Tak jakby ta ściana była tylko kolejną sceną w jego filmie. A ja? Niby aktor drugiego planu, ale nie statysta. Wspinacz w cieniu, ale też grający swoją partię. Tę o pokonywaniu własnych ograniczeń i cichym triumfie ducha. Więc ruszam, zadzieram głowę, łapię oddech, chwytam linię i nie dla oklasków, lecz dla siebie kończę piąty wyciąg.
Brawo.
Jest.
Zajebiście.
Czekajcie.
No, zawsze jest gdzieś tutaj. Nawet możesz opleć o ten, opleć owiec.
Jak to było?
Ale spójrzcie się.
Z tymi ludźmi? Ta pierwsza piosenka? No. No. Jak to było?
Nie, dobra.
Jak to było?
Wszyscy mamy źle.
Wszyscy mamy źle w głowach, że żyjemy! Hej, hej, na, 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 hej, hej, hej!
Mamy źle w głowach, że żyjemy. Hej, hej, la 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 la, hej, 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 hej. Wszyscy mamy źle w głowach, że żyjemy. Hej, hej, la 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 la, hej, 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 hej.